Siema, to jest krótki freestyle dla, dla was. Wjeżdżam ci na chatę, zostaw drzwi otwarte. Lubię twojego tatę, szanuję twoją mamę, mamę. Lubię cash, cash, cash. Lubię fame, fame, fame. Nie lubię hate, hate, hate. Kocham like, like, like. Kocham sub, sub, sub. Subujcie mnie! Kręcę YouTube'a jak na blacie, blacie. Na Instagramie rzucam fotki, ty kacie, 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 kacie. Lubię mojego kota, lubię życie. Pozderki dla was, mordeczki moje miłe, miłe, miłe. Zostawcie suba, lajka, lajka, lajka. Nie bądźcie jak ta fajka, fajka, fajka. Pamiętajcie, że to, co dla was robię, to z poświęcenia. Niech ten kanał dobije milion subów jak dla poświęcenia. Yo, zostawcie tu lajka, lajka, lajka. Nie bądźcie jak fajka, fajka, fajka. To jest piosenka o życiu, jeśli jakiś wasz kolega leci na cash, zostawcie go, to jest fałszywa hiena, hiena, hiena. A jeśli wasz kolega nie leci na kasę, to bycie z nim szczery, to wtedy jest wasz prawdziwy ziomek z życia, wzięty ziomek. Elo.